A ja chcę naprawdę już to zrobić jednym ciągiem, żeby nie było żadnych problemów dalej. Uuu, czterdzieści jeden milionów. Dużo ludzi.
Bravo six, we're still working with the Russians to get the launch codes. We should have them shortly.
Dobra.
Keep moving. Out.
Kim jesteśmy? Sierżant Soap nadal. O! Granaty nam się zrestartowały. Ktoś nam dał granat, dwa granaty i magazynki.
Bravo six, Sniper Team two is now in position. We'll give you sniper cover and recon from where we are, over.
Dobra, musimy zająć.
Sniper Team two, you got hostiles and light armor coming to you from the north. Suggest you get some C four out there and find some heavy weapons, over. He's down. Confirmed headshot.
A co ja robię cały czas?
So, get a C four charge on that B M P. We gotta take out that B M P. Use your C four.
Dobra, kapralczek.
They're pinned down until we take out that armor. Use your C four.
Jezus Maria, no tak, ja na czołgach muszę postawić C cztery.
That got him. Headshot.
A dlaczego tego nie może zrobić nikt inny, tylko Soap? O.
This is Sniper Team two. You got hostiles and light armor coming to you from the north. Suggest you get some C four out there or find some heavy weapons, over.
Throw some smoke! We gotta cover our advance! Everyone, pop smoke!
Dobra, dam radę, dam radę, na spokojnie.
Pop in smoke! You gotta get close to plant your smoke!
He's down. Confirmed headshot.
Bravo six, this is Command. Give me a sit rep, over.
Dobra.
We're inside the perimeter, approaching the gates to the silos.
Daliśmy radę.
Out!
Dobra, zbliżamy się do wrót silosu według tego, co zgłosiliśmy.
We're gonna need some more ground support, sir! Already got it covered, Griggs.
Chociaż nie za bardzo mi się wydaje, żebyśmy się zbliżali do silosu. Chociaż nie, jest coraz więcej tych skurw... Szlak. <laughs> Jesteśmy coraz bliżej tego silosu i coraz więcej ich się pojawia. To się dopiero nazywa rozpierducha. Dobra, ulecz się troszeczkę. Damy radę, damy radę. Dobra, lecimy dalej do tego silosu. Dobra, Soap, musisz dać radę.
Dobra. O, sorry. Jezus Maria, już się przestraszyłem, że go zabiłem. Dobra, już się wycofujemy, wszyscy. Odpalaj. Udało się. Dobra, jeden czołg poszedł, został drugi. Dobra, musimy dać radę. Jeden czołg został, tak? Dobra, to są nasi. Ten drugi czołg jest tam.
Keep down till we take out that armor. Use your C four.
Dobra, udało się. Dobra, to są nasi.
Bravo six.
Jezus Maria, coraz więcej tych luków z rakietami się otwiera, odpala.
From the northwest. Repeat, moving in from the northwest. Check your targets and over.
Copy, Team two.
Dobra, co mamy teraz?
We meet you at the north end of the tarmac near the vent shafts. Out.
Team, give us a few seconds to the vent.
Dobra, lecimy.
Got it. Stand by.
Uuu. Dobra, to są nasi? Tak, to są nasi. Otwieramy coraz więcej tych naszych luków wejść. Okej, którym będziemy mieli zejść?
Dobra. Uuu, tutaj jest. Dobra. <laughs>
This team two, going now.
Damy radę.
Really?
Tak, damy radę. Mam budowniczy nie jest zły.
Team one moving in.
Team three is entered the base. Bravo team, we got good news and bad news. Launch control is located southwest of your position, less than half a click away. That's where you'll need to upload the abort codes to destroy the missiles in flight.
Gaz, go with the Yanks and hit the security station. Soap, Griggs and I will head for launch control.
Roger. Come on, what's the bad news?
Uh, the bad news is we're still trying to get those abort codes. Over.
The hell with it. We'll give it our best shot. Out.
Wiecie co? Mam takie dziwne wrażenie, że to, co przed chwilą się działo, to będzie musiało być osobnym odcinkiem. Bo nie, nie pamiętam za ciula, ile trwa ostatni.
All right, let's move.
Dobra, ale to się zobaczy, będę to ciąć tak przy montażu, więc... <laughs>
Captain Price, this is five Delta six. We're clearing the east wing and heading for base security.
No.
Over.
Więc będzie dosyć śmiesznie.
Roger, Delta six. We're right above you in the vents.
Patrzę co jakiś czas na to, na tytuły mniej więcej, co się
Watch your fire.
Copy that, sir.
dzieje i potem co zaobserwowałem, przed chwilą zrobiliśmy dwa. Grzechy ojców, potem były cztery jeszcze. Grzechy ojca skończyliśmy, zrobiliśmy jeden. Dobra, nie, to zrobiliśmy dwa. Okej.
Captain Price, Team Yankee six reporting in.
To jest jak na razie git.
We're meeting with heavy resistance in the south wing.
sześćdziesiąt metrów. I nagranie trwa tyle, co mi zajmował jeden odcinek, więc
They've locked down our access point over here. Over.
Roger, Yankee six.
beka.
Regroup with Team two and help them gain control of base security. Over.
Czasami mi godzinę zajmował jeden odcinek.
Roger that, sir. We're pulling back to regroup with Team two.
Powinienem inaczej to pociąć, ale to wszystko przez to, że nie pamiętam tej gry.
Yankee six out.
Gdybym ją choć trochę bardziej pamiętał.
Captain Price, we're sending your team the abort codes you'll need to auto-destruct the missiles in flight.
Ja pamiętam takie szczątkowe informacje, ale
You have eleven minutes before those missiles reach the eastern seaboard. Over.
Copy that.
nie wszystko. Dobra, dam radę. Nie, co to ma znaczyć? Mamy dziesięć minut na to. Takich rzeczywistych dziesięć minut.
Before those missiles reach the eastern seaboard. Over.
Copy that.
Dobra, jest tutaj Pierce.
O nie, <laughs> dostałem od tego na ziemi. Ej, ale to, to wlecenie było mega.
Proposals missiles reach the eastern seaboard. Over.
Copy that.
Eneczka jak noktowizor. Price jest tu. Dobra. Dobra, jakoś tam to idzie. Może nie jestem za dumny ze sposobu, w jakim to robię, no ale
We got ten minutes left.
innego wyboru za bardzo nie mam. Tak, żeby się wyrobić w czasie. szesnaście metrów. Dobra, biegniemy za kapitanem Price'em. Musimy się ich pozbyć. O nie, zginęliśmy. dziewięć i pół minuty. W którym miejscu nas odrodzi? Dobra, już z noktowizorem jesteśmy w tym miejscu, okej. Dobra. Nie ma tak łatwo. Uuuu. Sorry, Price. Dobra, coraz większą ilość swoich dostajemy. Jezu, to był znowu Price. O, myślałem, że mi się odrodziło na tyle życia, że mogę do niego podejść. Kurde. To akurat było głupie.
No dobra. A ty skąd tutaj?
We're running out of time. We gotta move.
Dobra, dajemy radę.
Sir, what's going on? What do they say? They're starting a bloody countdown.
Mamy sto trzydzieści metrów, osiem minut.
Zakhaev's gonna launch the remaining missiles. Keep moving. We got eight minutes left.
Uuu. <laughs> Ale ja tu dostaję po dupie.
Sir, what's going on? What do they say? They're starting a bloody countdown. Zakhaev's gonna launch the remaining missiles. Keep moving. We got eight minutes left.
Dobra. Przeładuj. Napełnij się życiem. Masz tylko siedem minut. Jezus Maria, jeszcze z kolby jak dostałem teraz w podupie.
Sir, what's going on? What do they say? They're starting a bloody countdown. Zakhaev's gonna launch the remaining missiles. Keep moving.
We got eight minutes left.
Dobra, dajemy radę. Mam siedem minut. siedem.
Go, go, go!
Okej. Już tutaj odlicza. Okej, <laughs> udało nam się z Price'em. Przeszliśmy dalej. I co teraz?
Captain Price, this is Gaz. We're taking control of base security.
sześć minut.
What's your status? Over.
Gaz, we're in position. Open the outer door to launch control.
Roger, we're on it.
A, udało się.
Stand by. Almost there. Got it. Door's coming online now.
Dobra, jesteśmy już w nieco lepszej pozycji. Będzie troszeczkę więcej kolorków, mam wrażenie. Tam wolałem mieć jednak to, bo widziałem cały czas to
We got six minutes left.
nasz laser do namierzania.
Oh, you got to be shitting me. Gaz, can't you make it open faster?
Negative, sir. You can try pulling it if it makes you feel better.
Cheeky bastard.
Dobra, już widziałem wroga przełażącego tam. Pięć i pół minuty. Dobra, jakoś dajemy radę. Ten skrowen napierdziela.
Five minutes.
Pięć minut zostało.
Dobra, ciśnijmy te nasze dupy tam.
Team three, what's your status? Over.
Team three in position at the southeast side of the launch control room, standing by. Are you at the far wall? Over.
Affirmative. Preparing to breach. Soap, plant the explosives. Go.
Tak jest.
Go, go, go! Moving in.
A, to jest nasz.
Clear.
Dobra, czysto.
We'll watch for enemy reinforcements.
To co teraz? Czas do uderzenia cztery minuty.
Four minutes.
Co mam teraz zrobić? A, tutaj coś jest, klawiaturka. Czytywanie kodów anulujących. Jezu, serio, my to mamy robić?
Stand by for confirmation.
Jako mydło? My jesteśmy mydłem w tym zespole.
Stand by.
My spadamy na ziemię.
Stand by.
<laughs>
Bravo six, all warheads have been confirmed destroyed in flight. We got a ton of debris, but most of it's landing in the ocean.
Uuu, jak dobrze.
Sir, check the security feed. It's the can. He's taking off.
Captain Price, this is Gaz at the security station. They came in by trucks. I'm thinking we can use all of these to get the hell out of here. I'm sending you the coordinates to the vehicle depot.
Roger that. We'll meet you at the vehicle depot. Out. Everyone follow me. Let's go.